Na czym polega funkcja bibliotekarki hufca?
Polega na tym, że się zajmuję całym księgozbiorem hufca. E, liczy on około tysiąca książek. Nie są to pojedyncze książki, niektórych książek mamy po kilka egzemplarzy. Polega to też na tym, że pilnuję, pilnuję, yy, że zajmuję się pilnowaniem porządku w wypożyczalni książek, tak aby żadna z książek nie została zniszczona, czy żeby po prostu wszystkie wracały do biblioteki tam, gdzie jest ich miejsce.
W jaki sposób układasz książki?
Książki są podzielone na około dziesięć działów. Każda książka ma swoje miejsce w księgozbiorze i należy do jednego bądź więcej działów. Ponieważ są książki, które należą do kilku i nie można ich jednoznacznie określić, o jakiej, jaką mają tematykę, więc jest to takie specyficzne zajęcie, że po prostu tak naprawdę, żeby każdą książkę dobrze skatalogować, powinnam każdą przeczytać. Jest to oczywiście niewykonalne.
Książki o jakiej tematyce znajdują się w tej bibliotece?
No cóż, mamy książki chyba z każdej, z każdej dziedziny, zaczynając od historii, przez metodykę, dalej przez ekologię, przyrodę, bajki, po książkę kucharską.
Jaka jest najciekawsza książka w hufcu?
Jest mnóstwo ciekawych książek. Zależy, pod jakim względem masz na myśli. Ale generalnie najstarsza książka jest z trzydziestego piątego roku chyba, jeśli się nie mylę. Jest to książka z jakiegoś zjazdu skautingu. Nie jestem tego pewna, ale mamy kilka książek bardzo fajnych, również starych, że tak się określę, z czterdziestego szóstego roku. Bardzo fajną książkę Jak prowadzić drużynę harcerską. Jest naprawdę niesamowita książka. Jest napisana takim specyficznym językiem, ale naprawdę bardzo fajnie się czyta i jest w niej całe mnóstwo wspaniałych rad. Z innych ciekawych książek mm, mamy legendy bieszczadzkie, o których pewnie jak się część osób e, wie. E, była poszukiwana ta książka przed obozem w Bieszczadach. Co się okazało, mamy tą książkę.
Czy dużo osób korzysta z hufcowej biblioteki?
Jak na razie niewiele, są to takie sporadyczne wypadki. W momencie, kiedy ja jestem w hufcu, zajmuję się książkami i ktoś akurat przyjdzie, powie, że chciałby wypożyczyć jakąś książkę, no to w tym momencie mówię, tak, jasne, możesz wypożyczyć, tylko w ciągu tygodnia oddaj, no bo wtedy muszę ją wpisać. Bo w tym momencie wypożyczenie książki, czy jej po prostu zabranie z półki, wiąże się no po prostu z dodaniem mi pracy, z tym, że myślę, że książka jest już skatalogowana, a ona nagle się pojawia w zupełnie innym miejscu niż powinna być, więc po prostu w tym momencie jest to dość problematyczne.
Kiedy będzie można wypożyczyć książkę z biblioteki już całkowicie zorganizowanej?
Sądzę, że pod koniec kwietnia będzie już to całkowicie możliwe, a termin, który był pierwotnie, czyli środek marca, niestety musiał ulec przesunięciu po prostu ze względów technicznych, bo czekaliśmy na nowe regały, które dopiero w zeszłym tygodniu zostały odebrane przez nas i po prostu nie, nie miałam wcześniej możliwości ułożyć tych książek i ruszyć z dalszą pracą.
W jaki sposób można wypożyczyć coś z tej biblioteki?
Powstał już regulamin biblioteki. Mieliśmy takie główne założenie, żeby każdy harcerz z hufca miał dostęp do tych książek. Ale oczywistym jest, że całkowitym bezsensem byłoby tworzenie osób, które mogły wypoży- listy osób, które by mogły wypożyczyć książki ze wszystkich osób y, będących w hufcu. Po prostu byłoby to bardzo pracochłonne i moim zdaniem całkowicie bez sensu. Więc y, jeżeli ktoś ma ochotę wypożyczyć książkę, no to zgłasza się do swojego zastępowego, przybocznego bądź drużynowego i wtedy taka osoba przychodzi do mnie i wypożycza książkę na siebie, biorąc za nią całkowitą odpowiedzialność. Więc do biblioteki swoją kartę biblioteczną ma, będzie miał założony każdy instruktor hufca, a także każdy funkcyjny w hufcu, każdy funkcyjny w drużynach.
Czy funkcja bibliotekarki hufca sprawia Ci jakieś trudności?
No, trudności jest to takie dość ogólne pojęcie. Jest to bardzo pracochłonne zajęcie i czasochłonne, co za tym idzie, więc zajmuje to bardzo dużo czasu i są książki, które po prostu, jak już wspomniałam, nie można zaliczyć tylko do jednego działu. Więc tak, tak naprawdę powinnam je przeczytać, żeby móc je dobrze skatalogować, a jest to niewykonalne, więc tworzy się taka kupka książek, które czekają na skatalogowanie, bo nie wiem, co z nimi zrobić.
Okej, bardzo Ci dziękuję za wywiad.
Dziękuję.